Bezpieczne, nowoczesne i funkcjonalne. Takie jest nowe rondo turbinowe, które zastąpiło niebezpieczne dotąd skrzyżowanie drogi wojewódzkiej nr 762 z drogą powiatową i drogą gminną. Nowe rondo usprawnia komunikację oraz umożliwia łatwy i bezproblemowy dojazd do szpitala wojewódzkiego w Czerwonej Górze i do pobliskiej kopalni Jaźwica. Inwestycja ta została w całości sfinansowana z budżetu województwa świętokrzyskiego.
Cieszę się, że ta inwestycja wykonana została tak szybko i tak sprawnie. Na pewno bezpieczeństwo w tym newralgicznym, bardzo obciążonym ruchem miejscu wzrośnie i droga 762 będzie tutaj miała ten element poprawiający to bezpieczeństwo.
W miejscu ronda istniało wcześniej czterowlotowe skrzyżowanie drogi wojewódzkiej, powiatowej i gminnej, na którym często dochodziło do przykrych zdarzeń drogowych.
Jest to naprawdę oczekiwana od dawna inwestycja przez mieszkańców tego regionu, bo jak pamiętamy, tu było skrzyżowanie drogi wojewódzkiej z drogami powiatowymi i dochodziło często do różnych rodzajów kolizji, mniej, bardziej niebezpiecznych, ale także do wypadków, które naprawdę zagrażały życiu ludzkiemu. Także cieszymy się, że wreszcie od dziś kierowcy będą już jeździli bezpiecznie rondem turbinowym.
O tę inwestycję władz wojewódzkich od wielu lat zabiegał burmistrz gminy i miasta Chęciny Robert Jaworski wspólnie z dyrektorem szpitala w Czerwonej Górze Józefem Slejmanem. Priorytetem było bezpieczeństwo.
Jako samorząd gminy i miasta Chęciny osobiście, tu wspólnie z dyrektorem szpitala, panem Slejmanem, zabiegaliśmy u marszałka w zarządzie województwa o to, aby zamienić to niebezpieczne skrzyżowanie w rondo turbinowe. Tak się stało, bardzo się cieszę, jestem wdzięczny dla marszałka, dla całego zarządu województwa, dla sejmiku województwa, wszak te pieniądze pochodzą z budżetu województwa świętokrzyskiego, prawie 11 milionów, że udało się osiągnąć cel. Życie ludzkie jest cenniejsze niż 11 milionów, ale bardzo się cieszę, że tutaj spotkaliśmy się ze zrozumieniem i dzisiaj mamy efekt tego dialogu i dążenia do poprawy bezpieczeństwa i wyeliminowania tej wypadkowości, która tu była, a jednocześnie poprawiliśmy estetykę tego miejsca.
Bardzo dużo się zmieniło, ponieważ nie tylko dla pacjentów, ale też dla personelu, ponieważ dla nas był bardzo duży problem z dojazdem do szpitala i wyjazdem ze szpitala, szczególnie w godzinach szczytu, wtedy kiedy personel wyjeżdża ze szpitala i wtedy problem był dla karetek, a niebezpieczny był wyjazd ze szpitala. Wielokrotnie mieliśmy wypadki tutaj niebezpieczne i staraliśmy razem z burmistrzem O realizacji inwestycji i na szczęście się udało.
Przebudowa tego kluczowego punktu komunikacyjnego zwiększyła bezpieczeństwo nie tylko kierowców, bowiem powstały także nowe przejścia dla pieszych, chodniki, ścieżki rowerowe i oświetlenie. Przebudowane zostały również sieci energetyczne, teletechniczne, sieć gazowa i wodociągowa.
W tej chwili z każdego wlotu na równych zasadach mogą włączać się do tego skrzyżowania pojazdy. Do tej pory było to skrzyżowanie starego typu ze zwykłymi wlotami i z dróg powiatowych i z drogi gminnej było bardzo trudno się włączyć do ruchu na drodze wojewódzkiej 762. Tym bardziej, że na tej drodze, jak wiemy, też w godzinach szczytu jest bardzo duży ruch. To skrzyżowanie w znaczący sposób poprawia bezpieczeństwo przy pokonywaniu tego skrzyżowania. Dodam, jak już jestem przy głosie, że echa, sława tego ronda już nawet dociera do sąsiednich województw i proszą mnie o udostępnienie informacji.
25 października odbyło się symboliczne otwarcie nowego ronda, zaś dziekan dekanatu chęcińskiego ksiądz Jan Kukowski dokonał jego poświęcenia. Ta inwestycja przyczyniła się także do zwiększenia bezpieczeństwa mieszkańców gminy Chęciny, w tym osiedla Czerwona Góra i ulicy Sitkówka.
To bardzo ważna inwestycja, na którą czekaliśmy wiele lat i staraliśmy się od dawien dawna. Skrzyżowanie, jakie było do tej pory, przynosiło wiele nieszczęść i zdarzeń drogowych. Na obecną chwilę mamy piękne rondo, bezpieczne przede wszystkim i wszyscy uczestnicy ruchu drogowego zapewne są zadowoleni.
Wybudowane rondo turbinowe bardzo wpłynęło na poprawę bezpieczeństwa w tym obszarze. Z uwagi na znajdujące się tutaj zakłady kamienia, kruszywa w Jażwicy oraz Szpitala Wojewódzkiego, ruch był bardzo wzmożony i rondo pozwoliło rozładować ten ruch, wpłynęło na poprawę bezpieczeństwa zarówno transportu, pojazdów, jak i również pieszych. W tym momencie chciałabym podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do wybudowania tej inwestycji, a przede wszystkim burmistrzowi Robertowi Jaworskiemu za wszelkie starania, które czynił, aby ta inwestycja powstała.
Wykonawcą inwestycji było Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjnych FART.